Wielu ludziom, zwłaszcza ludziom młodym, święta Bożego Narodzenia kojarzą się z choinką i z prezentami pod choinkę. Słowo prezent pochodzi z języka łacińskiego i w wielu współczesnych językach znaczy po prostu obecny. A więc ważna jest nasza obecność w prezencie. Prezent powinien być znakiem, że chcemy z tym człowiekiem rozmawiać, że sobie go cenimy, że jesteśmy mu wdzięczni. Przeżywając święta Bożego Narodzenia, nie możemy zapomnieć o tym wielkim prezencie, największym, jaki kiedykolwiek podarowano człowiekowi, całej ludzkości. Otóż Bóg podarował nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Posłał Go na ziemię. Bóg stał się człowiekiem po to, aby być Bogiem z nami, aby nam towarzyszyć na naszych drogach. Święta Bożego Narodzenia kojarzą się nam także ze światłem i spokojem. Otóż pośród najdłuższej nocy w ciągu roku, kiedy przychodzimy na mszę świętą pasterską, słyszymy w Ewangelii, że pasterzy, którzy pilnowali swojego stada, zobaczyli wielką światłość. A potem usłyszeli słowa chóru anielskiego: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Chrystus przynosi na świat pokój. Już w Starym Testamencie był zapowiadany jako książę pokoju. Ten pokój jest nam bardzo potrzebny, zwłaszcza dzisiaj, kiedy tyle okazji do niepokoju, tyle ciemności zalegających naszą ziemię. Chrystus przychodzi na świat, aby nas wyzwolić z ciemności, aby wszystko to, co ciemne, co niejasne w naszym życiu, zostało napełnione Jego światłem. Chrystus przynosi nam pokój i przypomina, że pokój ludziom dobrej woli, jak słyszeliśmy w starszej formie tego zapisu, będzie te, wtedy możliwy, gdy, gdy ludzie oddają cześć Bogu. Kiedy wartości duchowe będą na pierwszym miejscu, to uda się nam zbudować pokój. Życzę więc wszystkim młodym, aby przygotowali się na przyjście Jezusa, by Go przyjęli jako najwspanialszy prezent z nieba, aby przyniósł w ich życie światłość i pokój.